Michaela? No, kurwa. Dobra, zabijemy, ale Franklina. A Franklin sobie dalej siedzi na telefonie. No dobra, no. To widzowie, co by tutaj wybrać? Bardzo trudna decyzja. Życzenie śmierci chyba będzie dobrym wyborem w tej sytuacji. Kurczę, moje felgi, dopiero kupiłem. Potwierdzam, dzwonię do Lestera. Dzwonimy do Lestera, przepraszam. Kurczę, no co jest? Kurwa się aż karawan zrespił. Życzenie śmierci i cyk, karawan się respi. Widzowie, mam problem. No, ej, misja mi się zepsuła. No chcę to. Kurde, widzowie, trzeba to poprawić. Poczekajcie. Bierz to. <laughs> Oh yeah! Ugaś mnie! Ugaś pragnienie, straż! Dajesz! Gaśnicami? Odpalaj to, co masz na górze. Patrzcie się, widzowie, co się dzieje. O tak, dzięki wam, dzięki wam, ugaście to. Jak jeździsz, ty penisie? Czemu dzwonię do tego? Aha. O, dziękuję, że wybuchło, bo normalnie... Dobrze, że się Simon włączył, bo tak to bym ma... nigdy nie mógł wybrać tego życzenia śmierci, ale to najlepsze było, jak karawan się zrespił mi na głowie.